Witam serdecznie wszystkich widzów w kanale telewizji deserowej Deserek TV. Dzisiaj pokażę, jak zrobić granitę z kiwi. Jest to mrożony deser konsystencją przypominający trochę lody, trochę sorbet. Do jego wykonania potrzebnych nam będą kiwi 3 sztuki, chłodna woda mineralna 1 szklanka, sok z jednej cytryny, cukier 2 łyżeczki oraz gorąca woda do rozpuszczenia cukru, dosłownie 5 łyżek wody. Do szklanki wsypujemy cukier, zalewamy bardzo niewielką ilością gorącej wody i mieszamy, tak aby cukier rozpuścił się. Następnie wyciskamy sok z cytryny. Do wysokiego naczynia wrzucamy pokrojone wcześniej kawałki kiwi i dokładnie rozdrabniamy blenderem. Następnie dolewamy wodę z rozrobionym cukrem, dolewamy sok z cytryny oraz wodę mineralną i wszystko dokładnie mieszamy. Następnie całość przelewamy do plastikowego pojemnika, przykrywamy folią lub przykrywką i wstawiamy do zamrażarki na 4-5 godzin. Mieszając co 60 minut, aby nie powstały kryształki lodu. Granita powinna być podawana wtedy, kiedy jest zmrożona dokładnie w połowie. Więcej ciekawych deserów znajdziecie na naszej stronie www.deserek.tv.